Witamy na konferencji prasowej po meczu ostatniej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Dziś w Łodzi Korona Kielce pokonała Widzew trzy do zera. Jest ze mną trener Kamil Kuzera. Trenerze, poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Czy co do samego meczu, to yy, ta niemoc wyjazdowa przełamana w idealnym momencie, mecz w naszym wykonaniu, yy, myślę kapitalny, w pełni zasłużone zwycięstwo i, yy, i tyle co do samego meczu. Natomiast yy, może tak troszkę głębiej, yy, nasz klub, nasz zespół przechodzi transformację od pewnego czasu i, i ona jest widoczna na każdej płaszczyźnie. Eee, Co się dzieje wokół klubu, w klubie. Eee, W tym klubie chce się pracować, chce się być. Eee, I to jest, to jest dla nas najważniejsze i to jest dla nas fajny fundament na przyszłość i tak jak całe zaangażowanie w proces, powiedzmy, budowania Korony, począwszy od prezesa po marketing, kibiców i tak dalej, to wszystko poszło naprawdę mega do góry. Natomiast co do samego zespołu, to ja jestem dumny z tego, co robimy. Widzę w tym zespole chęć rozwoju i progres. Wiem, że dużo, dużo pracy jest przed nami, natomiast wiem dzisiaj, że nie byłoby to możliwe, gdyby, gdyby nie mój sztab trenerski, techniczny, bo oni naprawdę wykonali kawał ciężkiej roboty i przy tym też moja jakaś tam skromna osoba. Także panowie, dziękuję za wszystko, bo naprawdę kawał, kawał dobrej roboty. Także chyba tyle.
Jakieś pytania?
Jeśli ja mogę, jak już mam, to może zapytam, bo trenerze, ja gratuluję i tak skromnie pan to powiedział, że przy tym moja skromna osoba, bo jednak generalnie oceniając to, co się wydarzyło w rundzie wiosennej, to mam wrażenie, że jednak takie Mission Impossible, które było i postawione przed panem to zadanie, jednak zostało zrealizowane w głównej mierze. To pan firmował swoim nazwiskiem to, co się działo wiosną i to pan de facto wraz z tą drużyną to utrzymanie dla Kielc jednak uzyskał.
No to na pewno, tak, jest, jest w tym wszystkim gdzieś moja osoba. Natomiast ja widzę na co dzień, jaką robotę wykonuje ten sztab i pod każdym kątem, i ta drużyna ma naprawdę stworzone warunki komfortowe do tego, żeby się rozwijać, i też narzucamy odpowiednie rzeczy ze sztabem, żeby, żeby móc ten, te rzeczy efektywnie robić. Także Dziękuję bardzo dla mojemu, mojemu sztabowi, dziękuję, bo naprawdę wykonali kawał dobrej roboty. I czekamy dalej, zobaczymy, co się dzieje. Dzisiaj na pewno ważny dla nas dzień, bo niektórzy zdobyli mistrzostwo dla nas w dzisiejszym dniu. My też swoje mistrzostwo zdobyliśmy i, i to jest najważniejsze, że zrealizowaliśmy cel, bo, bo tak jak powiedziałem, cała runda i wszystko, co było zjednoczone wokół Korony, dawało duże nadzieje na to, że będzie dobrze i rzeczywiście dostosowaliśmy się do tego wszystkiego. Także dziękuję serdecznie i jedyna prośba taka, że nie było nam dane dzisiaj naszym kibicom <clears throat> oglądać tego meczu na żywo, ale, ale wierzę, że powitają nas godnie po powrocie do Kielc. Dziękuję.
Robert Fiećko, Telewizja To Ja. Panie trenerze, czy spodziewał się pan takiego słabego Widzewa e, dzisiaj?
Ja nie będę tu rozpatrywał, czy to był słaby Widzew. Widzew wiadomo, że w momentach, w którym grał u siebie, e, przez chwilę w pierwszej połowie był taki moment, że, że rzeczywiście się zaczął napędzać, tak? Natomiast my to dosyć dobrze hamowaliśmy i, e, i myślę, że to, tak jak powiedziałem na początku, kontrolowaliśmy ten mecz w stu procentach i, e, i z tego jestem zadowolony, bo takie założenia przed meczem były.
Z czego wynika fakt, że w poprzedniej kolejce przegraliście zero trzy u siebie, a teraz wygraliście na wyjeździe jednak trzy zero. Podobny rozrzut no, notujemy bardzo rzadko, jeżeli w ogóle notujemy kiedykolwiek.
No tak, no rozrzut, tylko że no, z całym szacunkiem do Widzewa, to myślę, że Lech jest i to wskazuje miejsce w tabeli naprawdę dużo, dużo wyżej i, i, i no my robiliśmy wszystko tak jak w tym meczu, żeby, żeby w meczu z Lechem zapunktować, ale no, na tamten moment nie byliśmy w stanie. Lech był tak dobrze dysponowany, że e, praktycznie nie powąchaliśmy piłki, także e, tyle.
No ale wy wiosną zdobyliście tyle punktów, a Lech zaledwie trzy więcej od was. No taka jest prawda, no bo zdobyliście dwadzieścia osiem punktów. Proste.
Teraz.
No wiosną, podkreślam, wiosną.
Mhm. A Lech teraz ile zrobił?
No Lech, no Lech wygrał, no to ma i ile? No ma trzydzieści dwa. No to przesadziłem, no. Cztery punkty więcej od was, raptem.
No to dobrze ona świadczy.
No, no, no. Czyli nie wynikało to z, z różnicy klasy. Bez przesady, no.
Eee, no nie, no nie, no z tym się nie będziemy zgadzać. Lech jest Lechem i, i to jest póła troszeczkę wyższa. Na tą chwilę od Korony i od Widzewa, także myślę, że zostawmy.
Dzień dobry trenerze, gratuluję utrzymania. Przed meczem rozmawialiśmy o tym, co,
No ja słyszę, możesz mówić. No,
co trener mógłby wyciągnąć z tej całej rundy i jakby wszczepić w ten jeden mecz, w ten finał, w ten finał sezonu dla Korony. I chyba udało się przelać dzisiaj to, co najlepsze na wiosnę w ten finał, bo naprawdę Korona dzisiaj pokazała wszystko to, poczynając od gry w defensywie, poprzez płynne budowanie akcji, taki polot, czyli wszystko to, co było najlepsze właśnie na wiosnę.
no tak, no my wiedzieliśmy, że sytuacją walki o, o utrzymanie jesteśmy jakby obyci i ja dzisiaj też widziałem w zespole na rozgrzewce naprawdę bardzo dużą nerwowość i widać było, że im bardzo zależy i mm, ja też wydaje mi się w dobrym, dobrym momencie i w dobry sposób troszeczkę to zdjąłem przed meczem, bo, bo widać było, że im zależą i tak dalej. Natomiast dzisiaj dla nas najważniejszy był, był moment, w którym my musimy być sobą i ja cały czas wierzę, że, że ta drużyna potrafi jeszcze grać lepiej w piłkę, ale musi być sobą, musi się odcinać od pewnych rzeczy i, e, i dzisiaj chłopaki po prostu to dźwignęli i ja byłem dzisiaj spokojny w tym meczu.
Dziękuję.
Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Widzew Łódź Korona Kielce. Rozczaruję tych, którzy oczekiwali płci pięknej. Tym razem poprowadzę ja. Ze mną jest trener Janusz Niedźwiedź. Trenerze, poproszę o komentarz do tego spotkania.
Dobry wieczór. Dobrnęliśmy do końca. Oczywiście nie w takim stylu, jakim chcieliśmy, szczególnie te dwa ostatnie spotkania. No nie daliśmy, nie daliśmy naszym kibicom tego, co, co chcieliśmy, też sobie. Na pewno ta, ten koniec tej rundy, bo nie, bo nie chcę się odnosić tylko do dzisiejszego meczu, ale też do, do, do tej drugiej części rundy. Na pewno sporo, sporo takiego materiału, żeby to przemyśleć, co zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić lepiej, bo tak jak teraz to hasło zawsze w dwunastu i myślę, że dzisiaj kibice też fantastycznie pokazali, że są naszym dwunastym zawodnikiem i wy zrobiliście swoje, wy byliście fantastyczni. My na pewno musimy się poprawić i szczególnie za te piękne chwile oczywiście, że te, które daliśmy kibicom, za to, że dzisiaj nam dziękowaliście, a natomiast za te szczególnie ostatnie momenty. Dzisiaj myślę, że to jest taki moment, żeby przeprosić za to, że Źle to skończyliśmy. Myślę, że na pewno będziemy musieli się bardzo mocno poprawić, zrobić wszystko, żeby, żeby, żeby takie sytuacje, żeby takich sytuacji nie było i, i dzisiaj no, nie byliśmy sobą po prostu, tak jak w ostatnim meczu z Radomią, tak samo dzisiaj. To jest na pewno dla nas też, też bolesne, ale z drugiej strony też ta dzisiaj wdzięczność i to wszystko, co, co usłyszeliśmy od kibiców, myślę, że, że to też jest bardzo dla nas ważne, że, że też jest bardzo, bardzo wiele osób, które doceniają to, co zrobi się w tym sezonie, w tym pierwszym trudnym bardzo sezonie. E, mieliśmy ochotę na więcej, e, nie zrobiliśmy tego, e, zatrzymaliśmy się w pewnym momencie i później zabrakło nam, myślę, też takiej, takiej naszej duszy, tego, co, co robiliśmy przez przynajmniej dwie trzecie sezonu i, i na pewno należy do tego wrócić, jeśli, jeśli chcemy wyglądać lepiej na boisku i oczywiście później jeszcze lepiej robić kolejne kroki jako klub, jako drużyna. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Pora na pytania z sali. Przypominam, żeby przedstawić się i podać nazwę redakcji.
Robert Fiećko, Telewizja Trójka. Panie trenerze, do meczu z Legią wiosną wyglądało to naprawdę fajnie, nieźle. Przefajny mecz w stolicy. Co się zadziało później? Ja próbuję,
Mhm.
cały czas się zastanawiam, co się zadziało, że, ta, że poszło to wszystko w dół i, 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 i jakby kwintesencją było tego ten, ten ostatni mecz.
Mhm. Znaczy myślę, że kwintesencją to były nawet te dwa ostatnie mecze. Natomiast ja bym, myślę, że dużo osób mówi o tym meczu jeszcze z Legią, ale, ale później myślę, że tutaj mecz z Lechem Poznań, myślę, że dopiero to po Lechu Poznań. Tam mogę dzisiaj powiedzieć, że na to złożyło się bardzo, bardzo wiele czynników. My też to analizowaliśmy, mieliśmy wiele rozmów o tym, co się zadziało, dlaczego. Myślę, że te szersze takie wyjaśnienia, czy szersze spojrzenie nasze, jak to wyglądało, myślę, że to będzie na to czas w najbliższym, w najbliższych dniach i podsumujemy też, powiemy, jak to wyglądało z naszej perspektywy, ale dzisiaj z perspektywy czasu, jak widzieliśmy, jak wiele rzeczy złożyło się na tą gorszą drugą część rundy wiosennej, to ja już dzisiaj, mając ten, tą wiedzę, wiem, że byliśmy praktycznie bez szans, mogę powiedzieć, żeby nie wpaść w głębszy dołek i, i dzisiaj też widzieliśmy, jak tracimy też ważne ogniwa, jak to wszystko gaśnie, gaśnie. Jeszcze na Miedzi mieliśmy zryw, jeszcze później u siebie bodajże z Górnikiem też jeszcze były takie obszerne momenty, gdzie, gdzie jeszcze mogliśmy coś więcej zrobić i, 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 i być może trochę jeszcze odwrócić tą, tą kolej losu. Natomiast już te dwa ostatnie mecze to myślę, że e, szkoda, że ten sezon się nie zakończył dwa, dwa mecze wcześniej, bo, bo nie byłoby tego złego obrazu, ale tutaj zwracam się, myślę, do wszystkich, do kibiców, do moich piłkarzy. Trzeba po prostu wszystkim podziękować za ten sezon, trudny sezon. Dla nas szczególnie ta wiosna była bardzo, bardzo trudna i, Nie byliśmy w stanie odwrócić, nie byliśmy w stanie wrócić do, do tego, co, co myślę wszyscy chcieliśmy. Ja nie mogę odmówić mojemu zespołowi, że nie chciał, że nie, nie walczył każdego dnia, natomiast no, na dzisiaj nie było nas stać na więcej.
Patryk Stępiński w, w pomocy, tak, to, to chyba ten świadczy o tym, że, że problemy były.
No, problemy to mamy od dłuższego czasu. No dzisiaj myślę, że sytuacja kadrowa też była bardzo zła, chyba jedna z najgorszych w całym tym sezonie. Akurat tak się złożyło, że na koniec tak było. Też podjęliśmy świadomie decyzję, szczególnie na końcowy etap tego sezonu, że nie będziemy narażać i chcemy część zawodników wyłączyć z tych ostatnich meczów z racji tego, że te urazy, tak jak powiedziałem już wcześniej, ci zawodnicy też walczyli z urazami, niektórzy na przeciwbólowych tabletkach, praktycznie cały czas to się odbywało i, i walczyliśmy, widzieliśmy jak, jak część zawodników cierpiała w trakcie meczu. Jeśli chodzi o urazy, to się ciągle odnawiało. Zawodnicy przez, wy też Państwo jako dziennikarze czy kibice nie widzieliście, jak to wyglądało w trakcie tygodnia, jak w tym tygodniu nawet Bartek Pawłowski nie trenował, dopiero jeden dzień przed meczem wrócił i, i, i bo nie był w stanie, tak samo jak mówimy tu o Marku Hanuszku, który już był wyłączony jako Jordim. Takich sytuacji było, było sporo w ostatnim czasie, a też przy naszej kadrze każdy taki ubytek jest widoczny i to też było widoczne, a jeszcze dodatkowo jak złożyła się na to jakaś seria, to, to tak jak powiedziałem, wpadliśmy w pewien dół, z którego były momenty, gdzie wychylaliśmy tą głowę, ale niestety koniec końców polegliśmy w tym ostatnim okresie, ale ja myślę też, że warto docenić to, co ten zespół zrobił, jak grał, w, tak jak powiedziałem, gdzieś myślę dwie trzecie tego sezonu, jak pracował i tu mówię, nie można nikomu odmówić, że ktoś nie chciał albo ktoś, ktoś nie był w tej drużynie ważną częścią i myślę, że trzeba teraz złapać głębszy oddech, porozmawiać, będzie na to czas oczywiście i, i poprawić się, bo tak jak powiedziałem, kibice fantastycznie, a my jako zespół, jako tutaj wszyscy musimy się mocno poprawić, bo, bo wiemy, że kolejny sezon będzie równie trudny, jak nie trudniejszy.
Ostatnie pytanie ode mnie. Jesteście jednością w szatni, czy, czy, czy nie?
Myślę, że widać to. Bardziej myślę, że tutaj straciliśmy w pewnym momencie taką, taką duszę swoją, to, to swoje takie D N A. Widzieliśmy nawet dzisiaj w meczu zawodników, jak, jak, jakbyśmy to my grali o utrzymanie, jak, jaka była też nerwowość, jak, jak, jak brakowało pewności siebie. Dopiero w drugiej połowie był taki moment, kiedy zaczęliśmy grać trochę w nasz futbol i zaczęło to się coraz bardziej zazębiać, natomiast już trzecia bramka też dobiła nas i, i nie byliśmy w stanie wrócić, dlatego przy takiej dłuższej serii, przy tym, co się działo przez te wiele tygodni, nawet ostatnich miesięcy, to co powiedziałem, mamy tyle materiału, jeśli chodzi o, o to, co się wydarzyło, że dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że e, no było to praktycznie niemożliwe, żeby, żeby coś takiego się nie pojawiło i myślę, że dla wszystkich nas, to nie tylko dla mnie, dla trenera, ale myślę, że dla całego klubu, my musimy e, naprawdę usiąść i, i przeanalizować ten okres, ale też no, to, co będziemy mogli, na co będziemy mieli też wpływ, poprawić, żeby przynajmniej w przyszłym roku taka wiosna się nie powtórzyła. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu, ale, ale na co, na co będziemy mieli wpływ, trzeba po prostu spojrzeć sobie prawdzie w oczy i, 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 i skorygować to, co, to, co rzeczywiście byłoby. Jesteśmy w stanie skorygować. Proszę.
Proszę.
Można. To jest dla Widzewa trzydziesty szósty sezon i przez te trzydzieści sześć sezonów w Ekstraklasie Widzew przegrał najwięcej meczów u siebie w roli gospodarza, bo dziewięć. To jest dramatyczna cyfra, no bo to jest najwięcej, naj, największa ilość porażek z całej, z całej Ekstraklasy u siebie, w roli gospodarza. Poza tym wiosną stracił najwięcej, bo trzydzieści goli w trzech meczach minionych teraz, czyli w trzech spotkaniach stracił dziewięć bramek. No wszystko się posypało w sensie no przede wszystkim defensywy. No, to dramatycznie to wygląda.
To od razu powiem, to nie była kwestia defensywy, tylko kwestia całego zespołu.
Jaki
I to, co już powiedziałem o, o, o pewnych problemach, które były, jeśli się nakłada jeden, drugi problem na, na kolejny problem, e, jeszcze można reagować, można wychodzić. Jeśli nakłada się już siódmy, ósmy na kolejny i wpada się w pewien e, dołek, to, to proszę mi wierzyć, robiliśmy bardzo, bardzo wiele rzeczy i, i tutaj też nie możemy mieć pretensji do drużyny, że naprawdę nie chciała. Ta ekipa naprawdę chciała i myślę, że wiele razy pokazaliśmy charakter, wiele razy pokazaliśmy serce, no ale w, w wielu momentach zabrakło nam wielu różnych rzeczy. Więc tak jak powiedziałem, to nie dzisiaj na to, żeby, żeby podsumowywać. Oczywiście te statystyki są, są złe, ale największa i najważniejsza, najważniejsza, przepraszam, statystyka, która jest, to to, że osiągnęliśmy cel w postaci utrzymania. Widzimy dzisiaj Korona też walczyła do ostatniego momentu jako Beniaminek. Miedź Legnica, która jako Beniaminek spadła. Wisła Płock, która po ósmej czy po dziewiątej kolejce była liderem, a spadła dzisiaj z Ekstraklasy. Widzimy, jak trudno jest w Ekstraklasie, szczególnie też nie tylko zespołom Beniaminkom, ale też takim uznanym markom. Widzieliśmy, jak Śląsk Wrocław walczył do ostatniej kolejki, żeby nie spaść i, i, i też było to wszystko na granicy, więc, więc yy, oczywiście my chcemy wygrywać więcej na naszym stadionie, chcemy dawać radość naszym kibicom.
Tego nie zrobiliśmy i to, co powiedziałem, my na pewno musimy to zmienić i chcemy to zmienić jak najszybciej, a kibice niech się nie zmieniają, niech zostaną tacy, jacy są, bo są fantastyczni.
Czy mamy kolejne pytania? To przez mikrofon poproszę.
Panie Januszu, jak wyglądać będzie teraz najbliższy miesiąc, nie wiem, parę tygodni?
Tak, tu e, jeśli mogę prosić, to dzisiaj wstrzymam się od odpowiedzi, dlatego że w poniedziałek media klubowe ogłaszą, ogłoszą pełny plan przygotowań ze wszystkimi meczami kontrolnymi, również z tymi, kiedy zaczynamy. Jedno, co mogę powiedzieć, no to dzisiaj rzeczywiście jest ten koniec, bo ten okres jest bardzo krótki, wypoczynkowy, bo później chcemy się przygotować do kolejnego sezonu, więc, więc tak naprawdę dzisiaj i jutro to jest ten dzień, gdzie jeszcze mamy czas poświęcony na rozmowy, gdzie, gdzie mamy też i w sztabie, i, i z zawodnikami. Od jutra zawodnicy rozjeżdżają się do domów i tak jak powiedziałem, w poniedziałek będzie już ogłoszony oficjalny plan na naszej stronie ze wszystkimi danymi i, i, i Państwo wszystkiego się dowiecie.
Jeśli nie mamy kolejnych pytań, jest, tak? Proszę, Maciek Wojciechowski, Robert Podasz.
Słychać?
Słychać.
Wrócił głos. Trenerze, chciałem zapytać o kształt kadry, bo wiemy, że no, to będą zmiany, jak, jak, jak to zawsze tak wygląda w zespole. Czy tutaj zobaczyliśmy dzisiaj piłkarzy, których mieliśmy okazję po raz ostatni oglądać, bo wiemy, że Kuba Wrąbel, no jego akurat dzisiaj nie oglądaliśmy tylko na ławce, natomiast byli na boisku Martin Kreuzriegler, Paweł Zieliński, to są zawodnicy, którym kończą się kontrakty. Filip Zawadzki jest w podobnej sytuacji. Czy jakieś decyzje już zapadły? Czy, czy, czy dopiero... I, i, i czy my czekamy, kibice, na ich ogłoszenie?
To od razu, tak, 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 to, to proszę mi wierzyć, to, to lada moment, bo byliśmy teraz skoncentrowani, żeby do samego końca wycisnąć maksymalnie te, to, co możemy, więc jesteśmy przed rozmowami z zawodnikami i proszę mi wybaczyć, ale zawsze zawodnik pierwszy chce, żeby dowiedział się ode mnie. Nie, nie będę się chował, że zawodnik dowie się przez media albo przez menadżera.
Nie, nie jest tylko pytanie, czy, czy pan już wie, czy pan już ma w głowie ułożone, komu co powie jutro na tym spotkaniu?
Tak, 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 tak. Tak, no takie rozmowy, takie rozmowy toczą się od wielu tygodni. To nie jest tak, że dzisiejszy mecz jeden decyduje o, o pewnych ruchach. No oczywiście my już wcześniej planowaliśmy to, jak to, to, to będzie wyglądać i mieliśmy już spotkania i w tym tygodniu również, także podsumowaliśmy sobie też ten okres, jak chcemy, żeby w przyszłym sezonie wyglądała ta struktura naszej kadry, więc no mówię, lada chwila i, i najpierw zawodnicy dowiedzą się od nas, bo to jest najbardziej uczciwe, a dopiero później podamy to oczywiście do informacji ogólnej.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję za udział w konferencji po meczu Widzew Łódź.
Okay.
Proszę, trenerze.
Ja jeśli mogę, to ze swojej strony bardzo dziękuję jeszcze raz naszym kibicom za cały ten sezon, moim piłkarzom, zarządowi, wszystkim pracownikom klubu, którzy mają wpływ na to, jak funkcjonujemy, jaka jest też atmosfera na naszym stadionie, więc na pewno jako zespół, ja jako trener bardzo doceniam to, co, to, co się dzieje w klubie i jaki w ostatnich dwóch latach zrobiliśmy progres i bądźcie z nami, wspierajcie nas, i, a my musimy najpierw odpocząć, a później wrócić do pracy i wrócić silniejsi na kolejny sezon. Jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia w sercu Łodzi niedługo.
Dziękuję, życzę udanego powrotu i bezpiecznego powrotu do domu.